Cześć, witam, Xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i powiem Wam, że nie ma lepszego momentu, aby porozmawiać o jednym temacie, który cały czas o jednym temacie, a właściwie o jednym haśle, które słyszymy non-stop, powtarzające się z ust prawie każdego jednego youtubera, nieważne e, każdego jednego youtubera, każdym, w każdym jednym artykule, gdziekolwiek przeczytacie. To hasło się powtarza po polsku, po angielsku i w każdym jednym innym języku, a więc hasło brzmi: nie inwestuj więcej niż możesz stracić. I zresztą tu w komentarzach John Wayne napisał, że to hasło to jest jeden wielki syf. No, po części zgadzam się z tym, po części zgadzam się z tym jego tutaj wywodem. Nawet tutaj kliknąłem lajka, że się zgadzam, choć nie do końca całością się, z całością się zgadzam, ale po części się zgadzam. Jedno jest ważne, ludzie nie zdajemy sobie sprawy, sami nie zdajemy sobie sprawy z tego, że ile tak naprawdę jesteśmy w stanie stracić i żeby nas to nie zabolało, dopóty, dopóki nie dotknie nas właśnie ta owa strata. I powiem tak, tak jak tutaj właśnie Paweł, Paweł chyba dodał, że tak naprawdę inwestorzy nie patrzą na to, że mogą stracić, prawdziwi inwestorzy, tylko badają temat i um, pięć razy, dziesięć razy, tak jak tutaj, i dopiero wtedy wchodzą w jakąkolwiek inwestycję. I tutaj bym się właśnie zgodził. Teraz um, chciałem właśnie dodać coś takiego, że w momencie takim jak dziś, kiedy X R P spada do dwudziestu pięciu centów, a e, wszyscy, którzy czujemy, albo wszyscy, którzy czują tutaj e, jakiś potężny niesmak, e, potężną sceptycyzm, e, po prostu czują pot na czole, e, czują ból z tej właśnie, z tego wahnięcia się ceny w dół, to najwyraźniej, najbardziej tutaj można odczuć to, że najwyraźniej mają za dużo zainwestowane. To jest najlepszy współczynnik i nieważne, co macie w tym momencie na rynku, jakikolwiek, jakąkolwiek aktywo posiadacie w swoim portfelu, jeżeli czujecie przy tym lekkim wahnięciu cen, czujecie ból, czujecie strach, czujecie panikę, to znaczy, że definitywnie jesteście przeinwestowani, czyli zainwestowaliście więcej niż możecie sobie stracić. Więc przyjmijmy tą lekcję, przyjmijmy to odczucie, przyjmijmy to jako coś, co wyznacza nam granicę, gdzie jest nasza granica i przy najbliższym momencie, kiedy wyjdziemy na zero, wyjdziecie na zero, wyjdziecie na plus, wyjdziemy na plus, jakkolwiek już mówię do Was i do siebie samego, wtedy zrealizujmy zyski, wyrównajmy poprzeczkę, postawmy ją w tym momencie i na takim poziomie, na którym jesteśmy bez uczuć w stosunku co do ceny naszego, naszego portfela. I wtedy będziemy dokładnie wiedzieli, że o, tą kwotę to już mnie nie rusza, może się z nią dać wszystko, ciągle mnie nie rusza. I to jest podstawowa rzecz. A więc taka właśnie nauczka, taki rynek. I ten rynek daje nam wiele, wiele powodów do tego, aby ustosunkować się do naszego portfela w odpowiedni sposób. Czy to tradujemy na, czy to tradujemy na e, BitMEXie, czy to e, trzymamy swoje krypto na portfelu. Jakkolwiek robimy, ten rynek uczy nas, co tak naprawdę jesteśmy w stanie, na co jesteśmy w stanie sobie pozwolić. Muszę tutaj z przykrością stwierdzić, że Robert, no bardzo przykro mi, że tak ci kiepsko poszło na BitMEXie, ale jedną lekcją, którą tutaj możemy wyciągnąć z twojego, dzięki, że się w ogóle podzieliłeś tym swoim, tym swoim, tym swoim doświadczeniem, ale jedną lekcją, którą możemy wyciągnąć właśnie z twojego komentarza, jest między innymi to, nie inwestuj więcej niż możesz stracić, a szczególnie jeżeli nie wiemy, co robimy dokładnie. I tutaj BitMEX jest bardzo dobrą lekcją. BitMEX daje super lekcję, jeżeli chodzi o trading, ale definitywnie nie z takimi kwotami. Ja nie mówię tutaj nawet, ja osobiście wyznaczyłem sobie maks dziesiątkę bitcoina, czyli jedną dziesiątą bitcoina i to w momencie, kiedy bitcoin był w okolicach trzy tysiące z czymś. To była, to był mój maks, który sobie pozwoliłem stracić na BitMEXie, który, który, stratę którego bym powiedział, że a tam nie wyszło mi e, hazard, nic wielkiego, nie? To, że e, uczyłem się na tej właśnie jednej dziesiątce bitcoina, to jest świetnie. Jeżeli na przykład dla Was takim maksimum, które sobie możecie pozwolić, jest e, stówka czy ilekolwiek, to jest wasze maksimum i nie pozwalajcie sobie stracić więcej po prostu. E, Każdą jedną przegraną musicie przeanalizować. To jest jak w pokerze. Każdą jedną przegraną trzeba przeanalizować. Co źle zrobiłem, dlaczego źle zrobiłem, czy nie zapochopnie postąpiłem, czy emocjami się nie kierowałem i tak dalej, i tak dalej. I tutaj, o, Paweł potwierdził tutaj, po prostu poszedłeś za grubo. Paweł tutaj widzę, że się dosyć udziela ze swoimi komentarzami. Czytałem komentarze i czytam komentarze, nie zawsze się ze wszystkimi zgadzam, no ale, no ale może ktoś inny się po prostu zgadza. Nie wszyscy się musimy ze sobą zgadzać. Teraz, wracając do tego, co dzieje się na rynku i do tego, co wszyscy zaobserwowujemy. Otóż e, wszyscy udajemy poważnych inwestorów, e, wszyscy udajemy, że wiemy, co się dzieje, aż nagle cena nas zaskoczy i wtedy e, ręce opadają i wychodzi, wychodzi amatorszczyzna i, i, i wychodzi to właśnie, e, że ojejku, dlaczego to idzie w dół, to uderzy jeszcze niżej, powinienem to sprzedać i całe narzekanie i tak dalej. Wtedy Numer jeden, to co powiedziałem, to znaczy, że za dużo mamy zainwestowane w to coś, a numer dwa znaczy, że nie znamy fundamentów. I teraz pamiętajmy, tak jak tutaj kolega powiedział nam w naszym, e, naszym komentarzu również, prawdziwi inwestorzy, e, profesjonalni inwestorzy nie patrzą na chwilowe wahania cen, bo znają fundamenty. Jeżeli mógłbym przetoczyć, e, jeżeli chodzi o X R P, akurat mnie cena w ogóle nie wzrusza tutaj, czy jest dwadzieścia sześć centów, czy jest jak, jakakolwiek inna cena w tym momencie, bo te, to, ta inwestycja dla mnie nie jest chwilową inwestycją i nie spekuluję tutaj na X R P, jak pójdzie cztery centy w górę czy cztery centy w dół. Nie spekuluję. Te X R P są tu totalnie poza rynkiem, zamrożone w zimnym portfelu, więc to mnie nie dotyka, ale mm, jedną rzecz, co, co robię i co między innymi z wami się tutaj dzielę, to jest to, że próbuję przeanalizować fundamenty tej oto, tego oto mojego portfela i tak jakbym powiedział, jak Bob Way powiedział, jeżeli nie wiecie, kto to jest Bob Way, Bob Way to jest jeden z pierwszych oryginalnych pracowników firmy ripple, był właściwie chyba dziesiątym zatrudnionym przez firmę ripple. Niecały rok temu został, opuścił firmę ripple i przeszedł na swoją własną działalność, między innymi ze względów zdrowotnych i tak dalej. Ale pomijając Boba Way, Bob Way świetnie ujął. Jeżeli próbujemy ocenić, oszacować wielkość, nie znając oczywiście szczegółów, ponieważ nie mamy do niego, do, do tego dostępu, jeżeli próbujemy oszacować wielkość budowli, która ma stanąć w danym miejscu, to definitywnie patrząc na rozmiar fundamentów, może nas, e, może nas, rozmiar fundamentów może nas nakierować na to, jak potężny i jak wielki budynek stanie właśnie w tym miejscu. A więc e, rozważając inwestycje, rozważając moje, moją, moje wejście w X R P, jest tylko i wyłącznie badanie i dowiadywanie się, jak potężne fundamenty są kładzione popod właśnie tą, e, popod ten biznes, poprzez między innymi firmę ripple. E, nie tylko firmę ripple, bo ostatnio dowiadujemy się coraz więcej rzeczy, że jest uruchamianych, e, to znaczy jest uruchomionych, ale jakby bardziej się e, angażuje w rzeczywistość, choćby nawet Coil, Cinnamon i tak dalej, których, o których nawet nie mówię specjalnie, chociaż powinienem może kiedyś o tym powiedzieć, ale więc fundamenty wyznaczają nam jakby perspektywę tego, co tutaj zostanie zbudowane. A więc ja patrząc na, badając fundamenty X R P i patrząc na, na to, jaki potężny biznes ma na tym stanąć, nie przeraża mnie spekulacja dzisiejsza, nie przeraża mnie spekulacja jutrzejsza, nie przeraży mnie e, e, żadna spekulacja, ponieważ na tym, na tych fundamentach ma stanąć coś dużego i ja jestem gotowy czekać na to, na ten wielki budynek. Teraz, co się stanie, jeżeli to nie stanie? Co się stanie, jeżeli e, powiedzmy nie dostaną pozwolenia na budowę, prawda? I zostaną fundamenty i budynek się nie wybuduje. Otóż ilość mojego zaangażowania w ten projekt jest taka, że jeżeli to się nie stanie, oh well, powiem oh well, odwrócę się i, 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 i nic nie powiem, po prostu straciłem to, co włożyłem, ale nie zmieni to realiów mojego życia. Absolutnie. Więc na tym, bardzo często o tym mówię, ale nie kładę o tym nacisku, często jest to pomijane lub idzie między uszy i nie słyszymy tego. A dzisiejszy właśnie dzień, dzisiejszy czas, kiedy patrzymy na ceny aktywów, które, krypto, które spadają w dół i, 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 i jakby strach mamy w oczach, jest idealnym momentem, aby przeanalizować, stanąć do tyłu, rzucić z perspektywy wzrokiem na, nasze, na nasz portfel i pomyśleć sobie, ok, czekajcie, czy ja jestem tutaj rozsądny w tym, co robię. I to jest bardzo dobry moment. Jeżeli o mnie chodzi, ja mam to ze swojej strony opanowane i dlatego mówię to, co mówię, dlatego dzielę się tym, co dzielę, bo mam nadzieję, że wy również podejmujecie rozsądne decyzje w stosunku co do swojego portfela. Ale dzisiaj, szczególnie przy tych cenach, postanowiłem dotknąć tego bardziej i z większym naciskiem, abyśmy przy następnym momencie, kiedy jest euforia na rynku, kiedy, kiedy, kiedy wszyscy rzucają się na zakupy, kiedy jest zielono, kiedy cena jest powyżej naszej ceny zakupu, abyśmy sobie pomyśleli, ok, jestem na czysto, jestem na plusie, może powinienem teraz ym, przeanalizować, co chcę wyjąć i ile chcę w to zostawić zaangażowane. A więc pamiętajmy, nie dajmy się zaskoczyć, nie bądźmy totalnymi amatorami. Dzisiaj naprawdę nie trzeba być, nie, nie trzeba być nie wiadomo jakim doktorem, profesorem czy magikiem wyuczonym. Zresztą w większości przypadków, co zauważam, co zauważam, wykształcenie czasami prze, prześciga inteligencję ludzką. To jest niesamowita, niesamowita rzecz w historii, jak wykształcenie czyjeś prześciga jego inteligencję i wtedy, wtedy to normalnie jest, patrzysz, patrzysz jak na, na coś z zupełnie innej planety. Niby wykształcony, a taki nieinteligentny. No ale w tym momencie nie patrzmy na to, na, na nasze wykształcenie, na to, co, y, y, że może, bo wielu z nas może nie do końca jest wykształconych w prawach ekonomii i tak dalej, ale patrzmy na coś innego. Patrzmy na to, że mamy dostęp do wszystkich wiadomości. Mamy y, wszystkie fakty możemy sobie znaleźć. Teraz sami możemy sobie przeanalizować i nie trzeba być naprawdę już geniuszem, aby postąpić tak, aby to było dobre dla, dla nas samych. A więc przeanalizujmy to, pomyślmy o tym i podejmijmy odpowiednie działania do tego, aby ustawić się i na kontynuację naszego bull marketu, czyli rynku byków, ale też być zawsze gotowym na to, że może wydarzyć się coś absolutnie nie po naszej myśli. I na tą i na tą sytuację powinniśmy być gotowi, więc patrzymy na fundamenty, myślimy o tym, jaki potężny budynek tu może stanąć na tych fundamentach, na tych, które są tutaj budowane i to nieważne, czy mówimy o X R P, czy mówimy o X R, X R P, czy Ethereum, czy Bitcoinie, czy jakimkolwiek innym naszym aktywie, ale również patrzymy na nasz portfel i na nasze możliwości, czyli czy nie jesteśmy przeinwestowani, czy nie polecieliśmy tutaj za bardzo z hazardem, a nie rozsądkiem. I to by było wszystko, czym chciałem się dzisiaj oczywiście z Wami podzielić na ten dzisiejszy ciekawy rynek i ciekawy dzień. Ja osobiście jestem pozytywnie nastawiony i nie widzę tutaj, jakby nie mam strachu w oczach, jeżeli chodzi o przyszłość, ale pamiętajcie, każdy ma inny poziom bólu, więc dopasujcie wszystko do swojego poziomu bólu. Tyle na dziś, dzięki wielkie, trzymajcie się i oczywiście do... A, jutro, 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 mnie, um, jutro nie, nie usłyszymy się, jutro mamy jakąś tam e, wielką zabawę dziecięcą, e, dzieciak idzie na urodziny do swojej koleżanki. Niesamowite, że już dzieciaki, które mają tam e, ponad dwa latka, już mają swoich kolegów i koleżanki, o których mówią. Nawet nie myślałem, że to tak szybko się zaczyna, ale już tak się zaczyna, a więc jutro mnie nie będzie, więc do usłyszenia w niedzielę. Trzymajcie się, cześć.